Pamiętamy o ojcach niepodległości, naczelniku państwa i głównym twórcy Wojska Polskiego, marszałku Józefie Piłsudskim, znakomitym dyplomacie, przewodniczącym delegacji polskiej na konferencji pokojowej.
Jest takie miejsce u zbiegu dróg, gdzie się spotyka zachód i wschód. Nasz pępek świata, nasz piękny raj. Jest takie miejsce, taki kraj.
Szanowna młodzieży, powiem Państwu tak, bardzo się cieszę z tej żywej lekcji historii. Dziękuję młodzieży za ten wspaniały występ. Dziękuję opiekunom, dziękuję opiekunom, bo myślę, że to dzięki Waszemu zaangażowaniu wszyscy my tutaj mogliśmy podziwiać. Podziwiać właśnie ten występ. Ale co jest najważniejsze? Była to prawdziwa lekcja patriotyzmu. I za to Wam wszystkim dziękuję bardzo serdecznie.